Wesprzyj kanał i postaw mi kawę na Buy Coffee 2. Witajcie w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. Dziś zaczynamy od wiadomości, że Włosi chcą kupić Leopardy 2. Informacja, która pojawia się w mediach już od kilku miesięcy, wydaje się, że znalazła potwierdzenie. Włosi są realnie zainteresowani zakupem czołgów Leopard 2. Zapewne będzie to wersja A8, której ostateczna konfiguracja jest na razie tworzona. Wydaje się, że najnowszy Leo będzie miał zmieniony strop wieży, system ochrony aktywnej czy wzmocniony silnik. Na tę wersję postawiły już Niemcy, Czechy czy Norwegia. Źródłem informacji potwierdzającej chęci zakupu jest odpowiedź na interpelację poselską, którą złożyła podsekretarz stanu w rzymskim Ministerstwie Obrony. Stosowny plan zakupu ma zostać umieszczony w najnowszym programie wieloletnich wydatków. Co do ilości, które chcą zakupić Włochy, to sprawa nie jest jednoznaczna. Najczęściej spotykałem się z informacją o 133 czołgach, natomiast inne źródła podają inne liczby. W każdym razie czołgów będzie sporo i Włosi zaczną produkcję licencyjną u siebie albo na całość zamówienia będą czekać, myślę, grubo po 2030 roku, patrząc na obecny portfel zamówień KMW. Oprócz Leopardów Włosi zamierzają kontynuować dalszą modernizację rodzimych czołgów Ariete, co oznacza z włoskiego baran, do standardu C2. Ma ich zostać zmodernizowanych 125 egzemplarzy. Natomiast Leopard 2 nie jest docelowym czołgiem podstawowym włoskich sił zbrojnych. Okazuje się, że to tylko rozwiązanie pomostowe i Włosi nie wykluczają zakupu europejskiego czołgu przyszłości. A skoro o nim mowa. Program MGCS wchodzi w nową fazę. Tak przynajmniej ogłosili ministrowie obrony Niemiec oraz Francji. Program Main Ground Combat System miał wejść w fazę operacyjną, a to oznacza, że od teraz będą się odbywać regularne konsultacje na szczeblu międzyrządowym. W każdym razie z tej informacji wynika kilka ważnych rzeczy. Ministrowie zapewnili, że plotki o wielkich problemach, czy nawet zakończeniu programu to tylko plotki, a program jest i będzie kontynuowany. Dostawy systemu mają ruszyć w latach 2035-2040. Docelowy system może mieć dwie armaty, 130 mm niemiecką oraz 140 mm francuską. Natomiast podwozie i wieża mają być te same. Tutaj naturalnie pojawia się pytanie, co z eksportem.
Czy zostanie ustalona wspólna armata dla eksportowych klientów? A może będą mogli sobie wybrać docelowy kaliber? A w związku z tym, czy to nie stworzy dodatkowej rywalizacji niemiecko-francuskiej? No więc jak widzicie, sytuacja wokół europejskiego czołgu przyszłości chyba zaczyna się stabilizować. Ciekawe, czy kiedykolwiek nabędziemy taki system dla polskiego wojska, na przykład w miejsce Leopardów 2. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy w Niemczech będą powstawały amerykańskie Vipery? O takiej możliwości poinformowały niemieckie media. Amerykańska firma Bell miała zaproponować przeniesienie produkcji do RFN śmigłowców uderzeniowych AH-1Z Viper, jeśli Berlin zamówi ich odpowiednią ilość. Skąd taki pomysł? Niemcy użytkują obecnie śmigłowce Tiger, ale niestety wydaje się, że ta konstrukcja nie jest zbytnio udana. Nasi zachodni sąsiedzi mają problemy z ich awaryjnością, przez co odsetek maszyn gotowych do działań jest dość bardzo niski. W związku z tym nie zdecydowano się na ich modernizację, a myśli się już o ich wycofaniu. Rozważana jest koncepcja tymczasowego zastąpienia ich śmigłowcami H-145M. No ale jak widzicie, są to małe śmigłowce, słabo opancerzone, dlatego taka propozycja budzi skrajne emocje. Sytuację chce wykorzystać właśnie Bell i propozycją przeniesienia produkcji chce zwiększyć swoje szanse. Jest to o tyle łatwiejsze, bo Amerykanie zaprzestali już produkcji Viperów na rodzimy rynek, dla amerykańskiego Korpusu Piechoty Morskiej. W związku z tym niemiecka produkcja szłaby nie tylko na potrzeby niemieckich wojsk, ale także na eksport. Podobną propozycję składano Polsce, ale nasz rynek zdobędzie najprawdopodobniej firma Boeing ze swoim słynnym śmigłowcem Apache. Zresztą jest on także opcją dla niemieckiego rządu. Jeśli faktycznie RFN zdecyduje się na zakup Żmii, byłoby to kolejne amerykańskie uzbrojenie, które powstawałoby na terenie Niemiec. Ostatnio informowałem Was o wybraniu lokalizacji dla fabryki, która będzie produkować środkowe części kadłuba do F-35. A w grze jest także produkcja następców zestawów Mars 2. Jedną z opcji jest nowy produkt oferowany przez Rheinmetall oraz Lockheed Martin, czyli G-Mars, którego produkcja wraz z amunicją miałaby również odbywać się na terenie RFN. Jak więc widać, relacje amerykańskiego i niemieckiego przemysłu są naprawdę intensywne. Kiedy my, niestety, większość produktów kupujemy niemalże z półki, Niemcy gwarantują sobie dużą część ich produkcji u siebie. Choć, aby być dokładnym, muszę zaznaczyć, że za tym idą często wyższe kwoty kontraktów, co widać na przykładzie F-35. Niemcy zakupiły podobną ilość co Polska, 35 do 32 samolotów, ale cały kontrakt wyniósł ich kilka miliardów dolarów więcej, czego jednak efektem jest powstanie fabryki. No, coś za coś. Indie decydują się na zakup Dassault Rafale. Chodzi mianowicie o nowe samoloty dla indyjskiej marynarki wojennej. Temat jest grzany od kilku miesięcy.
Według mediów raz faworytem byli Francuzi, innym razem Amerykanie ze swoim słynnym F-18 Super Hornet. Jednakże Hindusi postawili na Francuzów i wybrali Dassault Rafale, które zresztą służą już w indyjskich siłach zbrojnych w liczbie 36 egzemplarzy. Teraz Indie zamówią 26 myśliwców, ale tym razem dla marynarki wojennej. Jest to z pewnością duży cios dla produkcji F-18 Super Hornet, która nieubłaganie zmierza ku końcowi. Gdyby kontrakt przypadł firmie Boeing, wydłużyłoby to linię montażową tych myśliwców, myślę o kolejne kilkanaście miesięcy. A tak amerykańska firma może bazować wyłącznie na zamówieniach wewnętrznych. Tymczasem Francuzi osiągają kolejny sprzedażowy sukces. Ostatnio Dassault Rafale był kupiony m.in. przez Chorwację, Grecję czy Katar. Ponadto Indie zdecydowały się na zakup kolejnych francuskich Scorpenów. Tym razem chodzi o 3 okręty podwodne, które dołączą do floty już 6 posiadanych okrętów tego typu. Francja przekaże Ukrainie francuską odmianę pocisków Storm Shadow. Brytyjski Cień Burzy jest już dobrze znany na tym kanale, ale tym razem nie o nim, ale o jego francuskim bracie bliźniaku, a mianowicie SCALP EG. Bliźniak, ponieważ powstały pocisk to owoc kooperacji brytyjsko-francuskiej, więc jest to pocisk niemalże tożsamy z Storm Shadow. Francja zdecydowała się wesprzeć Ukrainę w trwającej kontrofensywie i po przekazaniu Storm Shadow przez Brytyjczyków raczej było pewne, że na podobny krok zdecydują się również Francuzi. Decyzję o przekazaniu pocisków ogłosił Olivier Macron podczas szczytu NATO w Wilnie. Choć są źródła, które sugerują, że te pociski już są na Ukrainie i mogły zostać nawet użyte bojowo. We Francji ich nosicielami są samoloty Dassault Rafale oraz Mirage 2000. Co do samych pocisków, to przypomnę, że są one wykonane w technologii stealth, mają właściwości manewrujące i lecą nisko nad ziemią. Jak to wszystko ze sobą połączycie, to łatwo się domyślić, że nie są to proste obiekty do strącenia. Ich zasięg to nawet 500 km, ale można założyć, że Ukraińcy otrzymają wersję eksportową, czyli z ogranicznikami zasięgu do 250-300 km. Głównie dlatego, aby nie było możliwości atakowania celów w głąb terytorium Rosji. Głowica bojowa ma masę około 450 kg i może przebić nawet do 4 metrów żel betonu. Brytyjsko-francuskie pociski mają już pierwszy oficjalny sukces na Ukrainie. Uważa się, że jeden z pocisków został użyty do uszkodzenia jednego z ważniejszych mostów, który łączył Krym z obwodem chersońskim, a mianowicie chodzi o most Czonharski.
Wielka Brytania rozpoczyna proces badań brytyjskich bokserów. Pierwsze brytyjskie boksery są już gotowe, a więc czas na testy odbiorcze, które rozpoczęły się na poligonie w Millbrook. Program nowych transporterów posuwa się zatem do przodu. Na razie zamówienie dotyczy 623 bokserów w czterech wersjach: transportera piechoty, wozu dowodzenia, wozu ewakuacji medycznej i transportera opancerzonego. 117 bokserów ma powstać w Niemczech, reszta w Wielkiej Brytanii. Jednak zamówienie może ulec drastycznej zmianie, ponieważ miały zostać zwiększone fundusze programu, który umożliwi zakup 1016 wozów. Przy czym, warto zaznaczyć, zapotrzebowanie armii jest szacowane na około 1300 pojazdów. Brytyjskie boksery mają reprezentować tzw. wariant A3, który charakteryzuje się wzmocnionym zawieszeniem czy mocniejszą jednostką napędową. I to tyle, ile dziś dla Was przygotowałem. Super, że jesteście. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, no i oczywiście jak zawsze zapraszam do sekcji komentarzy. Do usłyszenia w następnym materiale. Hej!